Dobra. I chcę powiedzieć jedną rzecz. Warto łapki w górę zostawić i subskrypcję. A jeszcze przed tym mam osiemdziesiąt gemów. Sobie kupię skina. A jakiego? Za wam pokażę. Tylko najpierw niech się włączy, bo coś się stało. O dobra. Patrzę, mam tą ofertę. Już miałbym na dziewiąty. Na dziewiąty już bym miał. Ale nie mam tyle golda. Ale patrz tak, jak ja chcę sobie skina kupić. Do peni. Ale bym sobie kupił ośmiobitowca. Albo tego cukier bariera. Nie, bo już mam jednego. Nawet chyba dwa mam skiny do tego cukier bariera mam. Franka nie. No kiedy bym go kupił, jakbym miał gemy. Sobie kupuję tego skina. Próbował go nie będę. Już wam od razu wam go pokażę. Dobra. I leci skin do mnie. Długo u mnie miniacja jest. Fajny króliczek. No. Idziemy tutaj, pyk. Gdzie jest ta peni tylko? O, jest. Ładny króliczek. Na moim koncie. Nigdy go nie miałem. A teraz go mam. Raz wygram i kończę. Fajny królik. O, rozładowany już telefon mam. Żebyś mi pomógł, gościu. Co jeżeli ja jestem powolny? Zbieraj to, zbieraj. Co się dzieje z tym telefonem? Dobra, nie wiem, co się stało. Przegrałem to. No to kit jakiś, ale jeszcze raz zagram. Z takim jednym gościem grałem, który zajebiście gra. I ja, te, ja z niego może odcinek zrobię. Kiedy? Zobaczy się. Jest skrzynki, zobacz to. Oh my god.
Nie, to nie będę grał. Po odcinkach gram. Dobra, to nieważne. Ja się z wami żegnam. Fajny króliczek. No. I to na tyle będzie. Żegnam się z wami miło.